Czy naukowcy przekroczyli granicę, której nie powinni byli przekraczać? Czy eksperymenty w CERN doprowadziły do otwarcia portalu do innego wymiaru? Co jeśli to, co dzieje się w tym ośrodku, może mieć wpływ na całą ludzkość, a my nawet o tym nie wiemy? W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w tajemnicę wielkiego zderzacza hadronów i sprawdzimy, czy badacze z CERN naprawdę otworzyli przejście do innego świata, albo czegoś znacznie gorszego. Zostań ze mną do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić twój sposób postrzegania rzeczywistości. Pierwsze. Co to jest CERN i Wielki Zderzacz Hadronów? Zanim zagłębimy się w teorię, musimy zrozumieć podstawy. CERN to Europejska Organizacja Badań Jądrowych, a ich największym i najbardziej tajemniczym projektem jest Wielki Zderzacz Hadronów. Największa maszyna na świecie, która potrafi zderzać cząsteczki z niewyobrażalną energią. To właśnie dzięki temu urządzeniu odkryto bozon Higgsa, zwany boską cząstką. Ale co jeśli celem tych eksperymentów nie jest tylko fizyka cząstek elementarnych? Co jeśli chodzi o coś więcej, o dotarcie do rzeczy, których ludzkość nie powinna odkrywać? Drugi naukowcy ostrzegali przed nieznanym. Już w dwa tysiące ósmym roku wielu fizyków ostrzegało, że eksperymenty CERN mogą być niebezpieczne. Niektórzy twierdzili, że może dojść do stworzenia mikroskopijnych czarnych dziur. Inni obawiali się, że ekstremalne energie mogą wpłynąć na czasoprzestrzeń, a nawet otworzyć przejście do innego wymiaru. Stephen Hawking, jeden z największych umysłów naszych czasów, ostrzegał, że odkrycie nowych cząstek może doprowadzić do niestabilności wszechświata. Czy możliwe, że to, czego tak bardzo się obawiał, już się wydarzyło? Trzecie dziwne zjawiska w CERN. Przypadek czy coś więcej? Czy wiedziałeś, że wokół CERN od lat dzieją się niewytłumaczalne rzeczy? W dwa tysiące szesnastym roku w sieci pojawił się tajemniczy film przedstawiający rytuał na dziedzińcu CERN. Uczestnicy, ubrani w czarne szaty, mieli rzekomo dokonać ofiary przed posągiem hinduskiego bóstwa Shivi, symbolu destrukcji i odrodzenia. CERN zaprzeczył autentyczności nagrania, ale wiele osób twierdzi, że było to coś więcej niż tylko żart pracowników. Świadkowie donosili o dziwnych zjawiskach nad laboratorium. Wirujące chmury, dziwne światła, a nawet ogromny pierścień przypominający portal. Nagrania można znaleźć w sieci. Czy to tylko przypadek, czy CERN otworzył coś, czego nie potrafimy zrozumieć? Niektórzy pracownicy CERN twierdzą, że po niektórych eksperymentach czuli dziwne energie i miewali realistyczne wizje innych rzeczywistości. Czy to możliwe, że ich umysły zetknęły się z czymś nieznanym? Czwarty. Multiwersum i alternatywne rzeczywistości. Co mówi nauka? Według fizyków kwantowych istnieje coś takiego jak wieloświat. W teorii oznacza to, że istnieją inne wersje rzeczywistości, inne linie czasowe, inne wymiary. Co jeśli eksperymenty CERN mogłyby otworzyć portal do jednej z tych rzeczywistości?
Naukowcy od lat próbują znaleźć tak zwane cząstki obcych wymiarów, które mogłyby potwierdzić istnienie światów równoległych. A co jeśli nie tylko je znaleźli, ale także znaleźli sposób, by do nich zajrzeć? Co jeśli ktoś lub coś z tamtej strony również nas zauważyło? Piąty. Czy CERN otworzył portal? Dziwne wydarzenia na świecie. Od momentu rozpoczęcia eksperymentów w CERN wiele osób twierdzi, że rzeczywistość zaczęła się zmieniać. Znane są przypadki ludzi, którzy pamiętają wydarzenia inaczej niż reszta społeczeństwa. Zjawisko znane jako efekt Mandeli. Czy to możliwe, że nasza rzeczywistość naprawdę się zmieniła? Czy CERN mógł wpłynąć na strukturę czasu i przestrzeni? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku CERN uruchomił kolejną fazę eksperymentów na jeszcze wyższym poziomie energetycznym. W tym samym czasie wiele osób zaczęło zgłaszać dziwne sny, uczucie déjà vu i przeskoki rzeczywistości. Czy to zbieg okoliczności, czy może dowód na to, że otwarto bramę do czegoś, czego ludzkość nie powinna była dotykać? Zakończenie. Co jeśli? Czy CERN otworzył portal do innego wymiaru? Oficjalnie naukowcy zaprzeczają, ale dowody, które przedstawiliśmy, dają do myślenia. Jeśli rzeczywiście przekroczyliśmy granicę między wymiarami, to co to oznacza dla przyszłości ludzkości? Czy już nigdy nie wrócimy do tej samej rzeczywistości, którą znaliśmy? A ty co o tym myślisz? Czy wierzyć w oficjalne wersje wydarzeń, czy może czas otworzyć oczy i zastanowić się, czy nie żyjemy już w nowej rzeczywistości? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Jeśli chcesz więcej takich tematów, koniecznie zasubskrybuj Odkrywców Wiedzy i włącz powiadomienia. A jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę. Dzięki temu YouTube pokaże ten materiał większej liczbie osób. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj, prawda jest bliżej niż myślisz.